Dzień dobry moje kochane panny, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu duszy na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty dla Was. Witam panny słoneczne, panny księżycowe, panny ascendentalne. Ja mam księżyc w pannie, bardzo, bardzo mi miło, że mogę mieć na czytaniach prywatnych tak wiele panien z takimi pięknymi energiami, z takimi pięknymi historiami. I moi drodzy, na początku czytania zaproszę Was właśnie do tych czytań prywatnych. Zapraszam Was na miesiąc lipiec. Mam jeszcze poszczególne terminy na początku miesiąca lipca, kilka wolnych terminów jeszcze w czerwcu. Przede wszystkim Was, moje kochane panny, zapraszam na czytania lekcji i długi karmiczne. Czy znacie swoje długi karmiczne? Czy znacie swoje lekcje karmiczne? To będzie bardzo ważne właśnie w miesiącu lipcu. Lipiec jest miesiącem, gdzie wchodzimy bardzo głęboko w siebie, w swoją duszę. Będą wracały sytuacje z roku dwa tysiące osiemnastego. W roku dwa tysiące osiemnastym Uran był w znaku Bliźniąt. Dla nas kolektywnie będzie to miało bardzo duże znaczenie od siódmego lipca. siódmego lipca właśnie nastąpi po siedmiu latach ten tranzyt. Siódemki, czy słuchają mnie numerologiczne siódemeczki? Bardzo dużo lekcji, które nie zostały odrobione właśnie w roku dwa tysiące osiemnastym, będzie powracać. Natomiast dla tych, którzy te lekcje odrobili, będą przychodziły zwroty karmiczne, będą przychodziły piękne nagrody. Tak więc zastanówcie się na początku naszego spotkania, co się w waszym życiu działo w roku dwa tysiące osiemnastym. siedem lat temu. Nie wiem, czy znacie takie przysłowie. siedem lat tłustych, siedem lat chudych. Jakie te siedem lat było dla Was, moje kochane panny, ale zwłaszcza rok dwa tysiące osiemnasty jest do przeanalizowania. Zaczniemy sobie nasze czytanie duszy od szybkich, krótkich wiadomości z kart mistycznego Kipera. Łapcie swoje przekazy. Nie każdy jeden przekaz rezonuje z każdym, ale będzie grono panien, do których wiele informacji ma trafić. Nie znaleźliście się tutaj przez przypadek. Dziękuję wszystkim subskrybującym, ściskam Was mocno i ci, którzy trafiliście tutaj pierwszy raz, zapraszam Was do subskrypcji oraz wsparcia mojej pracy, mojego kanału. Zaczynamy. Panny, które czekają na propozycję podróży od mężczyzny, dostaną tą propozycję na początku lipca. Jakiś mężczyzna zaproponuje kobiecie, pannie, wyjazd, podróż. Może być wyjazd niespodzianka również. Jest jakiś mężczyzna, który z podróży wraca, na którego panna czeka, żeby się spotkać. Zwłaszcza dla związków nieformalnych, zwłaszcza dla związków świeżych, nowych. Drogie panienki, jest dla Was pokazany jakiś mężczyzna, na którego wyczekujecie z drogi. Dla singli Jest też pokazane spotkanie z mężczyzną z dalekiej odległości przez jakąś aplikację randkową. Tak więc, czy słuchają nas single? Dajcie znać. Są pokazane bardzo dobre listy. W ogóle te wiadomości z kart Mistycznego Kipera są piękne, drogie panny, dla Was. Bardzo dobre listy na początku miesiąca. Nieoczekiwane pieniądze, dodatkowe pieniądze, dodatkowe zlecenie, jakaś dodatkowa e, garza finansowa, co Wam to mówi, czeka na panny. Piękne prezenty. Skąd Wam e, przychodzą te prezenty, kochani? Jestem bardzo ciekawa, ale też się cieszę, bo mam księżyc w Pannie, więc myślę, że mnie też to będzie dotyczyło. Prezenty, niespodzianki, ale uwaga na prezenty od fałszywej kobiety, bo kobieta kobiecie może dać jakiś prezent, który nie do końca jest dany ze szczerego serca, a pamiętajcie, prezenty, które przyjmujemy od kogoś, powinny być takimi prezentami, gdzie wiemy, że dostajemy z dobrą energią, bo jeżeli dostajemy z energią taką niedobrą, nie, nieprzychylną nam, to i prezent może znieść, z-, przynieść złą energię do naszego domu. Także uważajcie. Jest i też jakiś mężczyzna, wokół którego kręci się fałszywa osoba, fałszywa kobieta. Zamożny dobrodziej. Jest to mężczyzna prowadzący własny biznes, prowadzący własną działalność gospodarczą i tutaj dookoła miesiąca czasu, a kiedy to nagrywam, mamy dwudziestego drugiego czerwca, będzie się kręciła jakaś fałszywa osoba wokół mężczyzny. Także uważajcie, drodzy panowie. Czas wziąć głęboki oddech, ćwiczenia oddechowe, ćwiczenia medytacyjne, joga, spokój. Panny się czymś martwią, panny są takie rozdrażnione na początku miesiąca. Co was tak, co was wprowadza w takie stany, kochani? Bo, bo widzę, że na początku miesiąca jest jakiś konflikt, jest budząc lwa, może macie znak lwa, może macie ascendent we lwie, może macie księżyc we lwie albo Wenus we lwie. Więc tutaj jest obudzony jakiś konflikt, jest jakaś spina, jest jakaś zadyma i po tej zadymie trzeba będzie odpocząć psychicznie. Kto z Wami będzie miał takie energie, no to już wtedy zapraszam na czytania prywatne. Będzie jakaś niewiarygodna historia. Niewiarygodną historię ktoś pannie opowiada. Ktoś pannie, zwłaszcza pannie, mężczyźnie czy kobiecie, singlowi, ktoś opowiada, co się dzieje, to, to u niego jest to, to u niego jest to. Przekłada spotkanie, nie może się spotkać, ale opowiada Wam niesamowite, słuchajcie, historie.
Bierzcie na to filtr. I to bym powiedziała nawet, nawet duży filtr. Są też panny, które mają wrażenie, że bardzo długo tkwią w takim stanie przejściowym. Cały czas macie wrażenie, że jesteście w stanie przejściowym. Niby to wszystko idzie do przodu, ale jeszcze nie jesteście ani po jednej stronie, ale ani nie jesteście po drugiej stronie. Ten stan przejściowy przechodzi. Lipiec w ogóle jest takim miesiącem, gdzie tak się będziemy czuli, jak w takim kołowrotku, jak w takich drzwiach obrotowych. Ani nie wy... ledwo co wejdziemy, a już musimy wyjść. Ledwo co ktoś wejdzie w nasze życie, a już z naszego życia znika. Możecie mieć takie, takie energie i takie poczucie, bo lipiec jest takim miesiącem. Obietnica. Ktoś pannie obiecuje gruszki na wierzbie, to jest jedno. Słowo obietnica czy karta obietnica wyszła dwukrotnie. Dla jednych ta karta jest kartą fałszywych obietnic, obietnic, czczych słów. Tylko słowa, a nie ma pokrycia tutaj tego w czynach. Obiecuję, znajdę dla ciebie czas. Obiecuję, zabiorę cię do mojego domu. Obiecuję, poznasz moich bliskich. Obiecuję, coś zrobię dla domu. Obiecuję, coś zrobię w domu. Obiecuję, spędzę więcej czasu w domu. A to są tylko obietnice. Dla innych karta danu obietnicy, wyciągana jako pojedyncza karta, jest to zapowiedź, zwiastun czegoś dobrego. Jest to zwiastun spełnienia jakiegoś marzenia. Jest to zwiastun spełnienia jakiegoś życzenia. Więc ja myślę, że też pojedynczo, dla pojedynczych panien będzie to miało znaczenie. Jakaś prawda ujrzy światło dzienne. Prawda zaboli, ale prawda wyzwoli. Panna mimochodem docieka prawdy i ta prawda jest pokazana, myślę, że już w połowie miesiąca. Wiecie, na czym stoicie. Wiecie, z kim macie do czynienia. Wiecie, czy idziecie w prawo, czy idziecie w lewo. Skąd wiecie? No, no właśnie przez tą prawdę. Przez tą prawdę, moi drodzy. Będzie bardzo dużo wiedzy, wiedzy dodatkowej, wiedzy, która trafia do panny. Są też panny, które się będą szkoliły. Są panny, które będą poszerzały swoją wiedzę. Są panny, które będą wchodziły głębiej, na przykład w kroniki Akaszy. Też tutaj słyszę. Będą wchodziły głębiej w rozwój swojej duszy. Znajdą jakąś książkę, posłuchają jakiegoś podcastu, obejrzą jakiś program, który będzie Wam motywacją dla Was do poszerzania swojej wiedzy. Może odsłuchają jakieś czytanie, które będzie dla Was taką bramą do zrobienia śmiałego kroku w przód, jeżeli chodzi o poszerzanie wiedzy. Może być wybór studiów dodatkowo również pokazany. Atena, wiedza. Atena to była bogini mądrości, więc myślę, że panny też wykorzystają taką swoją mądrość życiową wtedy, kiedy trzeba będzie podjąć jakąś ważną decyzję w miesiącu lipcu. Mamy współtworzenie, Matka Pajęczyca, więc trzeba będzie Połączyć się z jakimś kontaktem, żeby czegoś wspólnie dokonać. Może być połączenie się z jakąś grupą ludzi, może być dołączenie do nowego grona znajomych, może być współpraca na zasadzie współpracy biznesowej i zdecydowanie taka współpraca w tej karcie jest. Numer trzydzieści cztery, może dla Was ma znaczenie trójka, czwórka, może mieszkacie pod numerem trzydzieści cztery, razem siódemka. Siódemeczki. Ja jestem siódemeczką numerologiczną. Dobrowolne uwolnienie. Panna dobrowolnie uwalnia się od tego, co jej nie służy. Dla wielu z Was na pewno będzie to uwolnienie na poziomie emocjonalnym, bo Wy, Wy bardzo dużo myśleliście o przeszłości, Wy bardzo dużo analizowaliście, Wy bardzo dużo staraliście się zrozumieć, ale są też sytuacje, których po prostu nie zrozumiecie, które trzeba puścić dobrowolnie i może po czasie przyjdzie do Was ta prawda i wtedy zrozumiecie. Natomiast widzę tutaj dobrowolne uwolnienie. Piękny dmuchawiec, wzięcie głębokiego oddechu i uwolnienie. Wyciszenie umysłu, muzyka medytacyjna, to co powiedziałam na początku, joga, cisza, łono natury. To będzie dla Was korzystne, żeby się uzdrowić, żeby uzdrowić siebie, żeby uzdrowić swój organizm, żeby uzdrowić swoje serduszko, żeby uzdrowić też swoją główkę, moje kochane panny, bo, bo też potrzebujecie takiego uwolnienia właśnie na poziomie tym emocjonalnym i na poziomie myśli, na poziomie ego, które gdzieś tam szaleje, gdzieś Wam podsuwa jakieś takie dziwne rozwiązania sytuacji, a, a tak naprawdę wystarczy się wyciszyć, spędzić więcej czasu na łonie natury. Zobaczymy, co powiedzą Wam karty żywiołu wody. Na łonie natury, tym bardziej, że tu jest pokazana karta ziemi. Płodność, zajście w ciążę też dla kogoś, albo rozmowa o dziecku też jest pokazana dla panien w stałych związkach. No i wyzwolenie bogini Kali. Wyzwolenie z łańcuchów, które trzymały Was w przeszłości. Wyzwolenie z łańcuchów, które nie pozwalały Wam ruszyć dalej. Mówię przede wszystkim wyzwolenie na poziomie duszy i, i to będzie zbawienne dla Was. Uwolnić się od przeszłości. Uwolnić się od ciężaru. Dla innych będzie to ciężar obowiązków. Dla innych będzie to ciężar dawanych obietnic. Obiecuję, że Ci pomogę, obiecuję, że to zrobię, obiecuję, że zadzwonię, obiecuję, że się spotkamy, a Wy po prostu nie macie na to czasu i przeciąża Was też to, że obiecujecie coś komuś i sami nie jesteście w stanie po prostu tego spełnić, moi drodzy.
Matka Maryja. Cuda, cuda. Polecam Wam afirmację. Ja wierzę w cuda i wszystko się uda. Wpiszcie w komentarzu, jeżeli to przyjmujecie, moje drogie panny. Numer trzydzieści trzy. Czy słuchają nas trzydziestki trójki numerologiczne panny? Słuchajcie, wiem, że dla kogoś będzie jakaś sytuacja, gdzie cudem panna czegoś uniknie i to będzie dla niej zbawienne, bo te karty stały obie obok siebie. Zobaczmy, co w związkach. Miłości. Wyznacz sobie wyższe cele i fale powodzenia. Ktoś właśnie to serduszko leczy i myślał, żeby obniżyć standardy. Myślał, że już nikogo nie znajdzie, ale słuchajcie, w drugą stronę ja bym powiedziała. Podwyższajcie swoje standardy, oczekujcie więcej, bo uwierzcie mi, że będziecie mieli falę powodzenia w miesiącu lipcu. Synchroniczność. Będą się rzeczy działy synchronicznie. Będą podstawiani Wam ludzie. Nic się nie dzieje przez przypadek. Myślicie, że przez przypadek spotykacie znajomego sprzed lat? Nie, to nie jest przypadek. To jest, to jest często lekcja do odrobienia. Więc widzę jakieś synchroniczne spotkanie. Spotkanie bardzo niespodziewane, ale pomocne Wam. Mamy pomocną osobę. Ktoś chce Ci pomóc. Pomyśl, kto to jest i zainicjuj kontakt. Panny będą miały pomoc bliskich osób, więc bardzo dobrze. Spotkanie trzech przyjaciółek, też widzę takie spotkanie. I tutaj gdzieś jest jakaś pomoc na poziomie prywatnym, ale też może być na poziomie zawodowym, słuchajcie. I nowy świt. Kocham tą kartę. Wszystko, co najgorsze, już za tobą, a nowe, piękne doświadczenia emocjonalne są na horyzoncie. Naga prawda to po pierwsze pozwoli Wam zrozumieć i docenić prawdę, ale też wiecie co? Wchodzicie z czystą kartą, z czystą energią w czystą, świeżą wodę. Woda to uczucie, emocje. Ktoś pomoże i pannie poznać kogoś. Ktoś pozna kogoś przez kogoś. To dla singli. Ale słuchajcie, no nowy świt, nowy świt, pomoc została Wam udzielona. Więc to słowo pomoc na miesiąc lipiec. Jeszcze jedna karta, jeżeli chodzi o miłość, związki, uczucia. Miej odważne marzenia. Odrzuć niskie myśli na swój temat. Zobacz siebie odnoszącego sukces. Panna się czegoś boi, wstydzi, boi się nawet marzyć o czymś.
Słuchajcie, ja Wam przedstawię mój ukochany cytat Walta Disneya. Jeżeli jesteś sobie w stanie coś wyobrazić, jesteś w stanie to osiągnąć. Więc miejmy tą mantrę w głowie. Jeżeli będziecie mieli obawy nawet, żeby o coś zamarzyć, coś zamarzyć, coś sobie wymarzyć, coś wyafirmować, wymanifestować, bo będziecie mieli tą moc, moi kochani. A zobaczymy, co karty żywiołu ziemi, waszego żywiołu. E, tutaj zobaczymy sobie pracę, sprawy zawodowe, żywioł ziemi dla panny. Za chwilkę przedstawię Wam lekcje karmiczne, moi kochani, bo mam już je na stole. W pracy trzeba będzie dużo cierpliwości. Zatrzymaj się, zanim podejmiesz jakieś działania. Zaufaj, że boski plan się realizuje. Bądź cierpliwy, odprężony, czekając na naturalny bieg wydarzeń. Zawodowo to panna chce przyspieszyć z czymś, ale gdzie się człowiek spieszy, tam się diabeł cieszy, więc na spokojnie, co ma być dla Was, to do Was przyjdzie. Jeżeli chodzi o projekty zawodowe, sanktuarium, wyciszenie, wycofanie się nawet troszeczkę, zrobienie sobie przerwy od świata, może urlop, może jakiś weekend dłuższy. Spędzaj więcej czasu w samotności, medytuj lub wybierz się w zaciszne miejsce. Medytacja, piękna dla Was, kochani, piękna dla Was. Ja w ogóle jako e, księżycowa panna tak myślę teraz, że wiecie co, chyba zrobię medytację dla Was. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani, czy chcielibyście taką medytację z moim głosem. Bogini. Uszanuj swoją boską energię kobiecą. To dla pań. Dostrzeż swoje wewnętrzne piękno. Kochaj każdą część siebie. Doceńcie swój wygląd. Zaakceptujcie siebie, pokochajcie siebie przede wszystkim. Najważniejszym jest właśnie pokochać siebie, zanim pokochacie kogoś i zanim ktoś pokocha was. No dobra. Zobaczymy kolejne karty. Tym razem mamy mistrzów duchowych. Co będzie ważne dla panien na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Panny słoneczne, ascendentalne i księżycowe. Dbajcie o siebie, pijcie więcej wody, zadbajcie o zdrowe odżywianie, o nawodnienie organizmu. Nauczyciel. Panny się czegoś uczą, panny kogoś uczą, albo jakiś nauczyciel będzie ważny dla panny w miesiącu lipcu. Ja jestem nauczycielem, więc też jestem ciekawa, kto z moich przyjaciół nauczycieli odegra u mnie ważną rolę, kto to będzie, ale też u Was kontakt z jakimś nauczycielem. Nauczanie, uczenie się.
No i uzdrawiająca energia. Merlin. Uzdrawianie. Polecam Wam oczyszczanie energetyczne i uzdrawianie u mojej bioenergoterapeutki, pani Grażyny. Naprawdę Grażynka działa cuda. Człowiek się budzi ze świeżą głową, świeżą energią, z oczysz-, takimi, wiecie, brakiem balastu na plecach. I jeszcze jedna karta, moje kochane panny. I strumień powodzenia. I to jest to, czego Wam życzę. Lakshmi, strumień powodzenia. Panny będą miały powodzenie u płci przeciwnej, będą miały powodzenie w biznesie, interesie. Karty duszy kolejne i zaraz przejdziemy do tych lekcji karmicznych dla Was. Trzeba będzie tu trochę posprzątać, może to Wam też coś podpowie. Trzeba będzie posprzątać trochę w swoim domu, posprzątać w swoim życiu. Może posprzątać w swojej pracowni. Do kogoś to miało dotrzeć. Pomyślność. Zobaczcie, druga karta pod rząd pomyślności. Zaproś magię do siebie. Wpiszcie w komentarzu słowo pomyślność, jeżeli chcecie, żeby to do Was trafiło. Pięknie, to na pewno, zdecydowanie. Nie do jednej osoby, a do wielu. Decyzje. Podejmij najlepsze decyzje. Dajcie sobie troszkę czasu przed podjęciem decyzji, ale tą decyzję ważną dla Was trzeba będzie podjąć w lipcu. Nie śpieszmy się, ale, ale niech to będzie w tym siódmym, głębokim miesiącu podjęte. Delfin, nie martw się. Bądź szczęśliwy, szczęśliwa. Cudnie. No właśnie, wielu z Was się martwi. Tutaj przejdziemy do tych kart karmicznych. Mamy tancerkę spirali, krętą drogę i percepcję. Niektórzy z Was przeszli bardzo krętą drogę, żeby zrozumieć swoje lekcje życiowe, a inni, mimo że tą drogę krętą przeszli, to do tej pory mają na tacy podane i tych lekcji nie rozumieją. No w takim przypadku zapraszam na czytanie lekcji i długi karmiczne. Możecie mieć zdolność do zarabiania pieniędzy. Na przykład, podam Wam przykład. Zarabiacie, zarabiacie, a tych pieniędzy nie macie. Lekcja karmiczna finansów, bo te pieniądze się rozchodzą, bo te pieniądze się rozpływają. Inne panny szukają partnera i cały czas trafiają na ten sam typ mężczyzn. Możecie takich przyciągać. Również czytanie lekcji i długi karmiczne. W rodzinach Wam się może pewien schemat powtarzać. Również to czytanie. Sprawdzamy karmę rodową. Książę ognia, optymizm, ale też agresja. No, ktoś tutaj się pojawia, pojawia nowy, optymistyczny, wspaniały, cudowny, ale jak wy go odrzucacie, to jest energia agresji, agresji słownej. Uwaga na znak barana.
Pan Słowa mówi o porozumieniu, porozumieniu słownym, czyli panna zawiera jakieś porozumienie słowne z kimś, może umowę słowną. Ktoś pannę chwali, pan słowa, mówi piękne słowa, a potem jest nieuczciwa zagrywka. A potem wychodzi szydło z worka i niestety, ale ktoś nie dokańcza kontraktu, ktoś nie podpisuje dokumentów, umowy tak jak mieliście zawrzeć ją pisemnie. Ktoś nie dotrzymuje słowa dla innych i później panna walczy sama ze sobą. Pojedynek smoków, konflikt wewnętrzny, moralność, świadomy wybór. Są też panny, które świadomie wchodzą w pewne rzeki, które nie są wasze, które są... Też tu czuję, że to jest związek, gdzie ktoś jest w roli kochanki, słuchajcie. I pan wdzięczności i służby, bezinteresowność. Czy wy robicie coś bezinteresownie, czy w drugą stronę czytajcie, czy ludzie są bezinteresowni, czy mają interes w tym, żeby się z wami spotkać w tym miesiącu, czy mają interes, że do was dzwonią, czy mają interes w tym, że was o coś proszą, czy że wam coś obiecują. Mogą mieć interes. Lekcja pokory. Dla niejednej panny ważne będzie przysłowie pokorne ciele dwie matki zsie. Świadome działanie, świadomość, kochani, to też jest ważne dla was. I mamy opiekunkę marzeń. Opiekunka marzeń mówi o marzeniach, spełnieniu, obietnicach, a na końcu złudzeniu. Zwłaszcza dla ósemeczek numerologicznych, piątek, jedynek. Ktoś obiecuje, że spełni wasze marzenie. Brzmi to pięknie, wspaniale, no ale to są złudzenia. Ktoś obiecuje, na przykład przyjadę do ciebie, spędzimy czas i nagle mu coś wypada. Złudzenia. Dobrze, zobaczymy sobie, co anioły nam powiedzą na miesiąc lipiec dla zodiakalnych panien. Poprosimy o trzy karty anielskie. Aż mi głowa zaczęła boleć przy tych kartach karmicznych, muszę wam powiedzieć. Piękny anioł wyszedł dla nas. Jestem aniołem pokoju. Przynoszę ci ukojenie i prostuję twoje ścieżki. Na koniec miesiąca anioły będą nad nami czuwały i rozprostują nasze ścieżki. Zobaczycie, kochani. Opal. Twoje dzieci na ziemi i w niebie są szczęśliwe i znajdują się pod opieką Boga i aniołów. Jeżeli macie dzieci, mają opiekę. Jeżeli straciliście dziecko, dusza jest duszą i te dusze są pod opieką aniołów. Powiem tylko tyle. Nawet dusze dzieci nienarodzonych przede wszystkim.
Astra. Zasługujesz na najlepsze. Sięgnij gwiazd swoimi marzeniami. Nie zgadzaj się na kompromisy. A ktoś będzie chciał Was właśnie na kompromis. Zadzwonię, ale to jeszcze chwilka. Spotkam się, ale jeszcze muszę coś zrobić, ale jeszcze muszę coś załatwić. Nie wiem, czy bym na to szła, kochani. No, no ktoś Was może po prostu wodzić za nos. Tyle powiem. Jedna karta od Archanioła Michała z modlitwą. Zobaczymy, co dla nas, moje drogie panny. Strzeżony i chroniony. Uwielbiam tą kartę. Ależ mi tutaj światło odbija. Przeczytam Wam modlitwę do Archanioła Michała. Dziękuję za to, że chronisz mnie oraz tych, których kocham. Sprawiasz, że jesteśmy bezpieczni i mamy zaspokojone wszystkie potrzeby. Teraz przyjmuję Twoją pomoc z ogromną wdzięcznością, wiedząc, że akceptowanie boskiego wsparcia jest dobre dla mnie i dla innych. Jeżeli przyjmujecie, piszcie Archanioła Michała. Słowo Archanioł Michał, słowa. I ostatnia wiadomość. Jeszcze jedna. Jeszcze jest potrzeba jednej informacji. Tak czuję, moi kochani. Jesteś potężnym posłańcem światła. To bezpieczne dla ciebie, aby być silnym. Twoja duchowa siła przynosi wspaniałe błogosławieństwa w służbie Bogu. Siła, siła, macie siłę, macie moc. Ale dużo przejdziecie, kochani, w tym lipcu, naprawdę dużo. Zobaczmy jeszcze karty, karty duszy, karty żywiołu wody. Jeszcze trzy wiadomości. Co dla panien na lipiec? Wyjdź z ukrycia. Zaakceptuj to, kim naprawdę jesteś. Są też panny, które ukrywają to, jakie naprawdę są. Nie pokazują swojej prawdziwej twarzy, bo się boją. Bo się boją, jak zostaną odebrane, bo się boją, czy ktoś pokocha was takiego, jakimi naprawdę jesteście. Nie mówicie też prawdy o sobie. Niektórzy oczywiście. Dla każdego coś innego, moi drodzy. Pradawna mądrość, inteligencja jest w tobie. Mądrość, inteligencja, ta wiedza, o której mówiła również karta Ateny, będziecie ją wykorzystywali w miesiącu lipcu. To bardzo dobrze.
I ostatnia karta. Niech pada. Pozwalanie na to, co jest. Nieuchronność i zaufanie. Ja bym tu powiedziała, żebyście wierzyli w boski plan, wierzyli w plan duszy. Dusza, rodząc się na planecie Ziemia, wybiera sobie wygląd, lekcje, wybiera sobie otoczenie, wybiera sobie rodziców, wybiera sobie partnerów. I to wszystko jest planem duszy. To, co jest zapisane, to, co przeznaczone, to na drodze rozkraczone. Polecam Wam książkę doktora Michaela Newtona, Wędrówka duszy. Ja nagram o tym, o tej wędrówce duszy oddzielny materiał, bo to jest, to jest temat rzeka, o nim można gadać godzinami. Dusze często mają, słuchajcie, do na przykład trzydziestki, czterdziestki, u każdego inaczej, doświadczamy tego życia ziemskiego. Idziemy na automacie, na takim autopilocie, a później w pewnym momencie jest takie przebudzenie duchowe i zaczynacie mieć tą boską świadomość, świadomość tego, że nic nie ginie w eterze, świadomość tego, że jest karma, świadomość tego, że jesteście jako dusza zintegrowani z ciałem, nie jesteście tylko po prostu po to tutaj, żeby to życie przeżyć, tylko jesteście tutaj po to, żeby odegrać jakąś misję w społeczeństwie, w gronie najbliższych. Jakiś boski plan jest, kochani. Każdy ma inny, więc zapraszam Was na czytania duszy. Ściskam Was bardzo gorąco i do zobaczenia na czytaniach prywatnych i w kolejnych czytaniach.